Cześć, witajcie, z tej strony DjPtK.
Formang.
I blacha. No, dzisiaj znowu jak zwykle będziemy się bawić z wami, kurde!
Leć! Dobra, dzisiaj będziemy kontynuować nasze zabawy na mapie, nie wiem, jak ona się nazywa.
Skyblock Bygorzki. Gorzik, przepraszam.
Sky, no tak, no.
Bo wczoraj, ostatnio zrobiłem pomyłkę, Gorzik.
No.
Tak, Gorzik, Gorzik, Gorzik. Tak. O, dzisiaj się pobawimy z potworkami. Musimy przygotować, budować domek.
I pójdziemy do Netheru.
Tak, ale to tak.
O tak, pójdziemy do Netheru. Tak.
O.
Co robimy najpierw?
Tak. A ja sobie tu przetopiłem, ja sobie tu przetopiłem na wungiel i sobie, kurwa, nie ma drzewa. Muszę łapką zbierać.
Dobra, to co robimy? Idziemy do Netheru?
Teraz?
Nie, pod koniec.
To koniec.
Musimy się przygotować tam odpowiednio.
No dobra.
Bo gaz przyleci, co zrobisz? A i tak dla informacji mam już nowego skina. Tutaj patrzcie, takiego sweet.
No pochwal się, no pochwal się. No fajny.
U, tu. Dobra, żyję.
O, wpadaj tam. Dobra. Ktoś rozdupcył mi tu tą kopalnię z dirtu, tam dirta, kobla mówię, dirta.
Nie ma drewna?
Ja mam drewno.
Jestem z tego powodu zaniepokojony i zdziwiony tym zachowaniem, jakim mógł się stać na tym serwerze.
A tu jest crafting box. Chcecie coś? Bo robię, bo craftuję.
No łopata.
Możesz złoty kill, znaczy, że ten, diamentowy kill off jak możesz.
I miecz.
No, są
I zbroję od razu.
I miecz. I zbroję jeszcze, no.
No. Jeszcze coś do jedzenia.
Masz dwie. A może frytki do tego?
No jak lubisz.
Dobra, przed tym zanim byśmy się wyprawili tam do Netheru, to byśmy rozkopali tą trochę wyspę.
A to jedzenia to masz krowę.
No.
Rozkop, ja tu się bawię.
No dobra.
Dobra, możecie coś przetapiać, jak chcecie. A ja idę tam na tą drugą wyspę poszukać, czy tam coś czegoś nie ma. Fuck!
Wpadłeś.
No norma.
No i
Już czwarty raz.
itemki straciłem.
Więc...
Proszę liczyć moje zginięcia. Itemki, no kurde, i znowu muszę robić itemki.
Aha, to już koniec.
Kurczę. <laughs> Muszę znowu robić pochodnie. No.
Też sobie zrobię łopatkę.
To masz tutaj. Jak znowu spadnę, nie?
Masz.
Czekaj sobie.
Drzewo.
O, mam git.
Ale ładny widok. Zarobić.
W sumie to ja zetnę to drzewo. Drzewa co są.
Wow, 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 wow. A mogę ten lapis lazuli tym? O! Mam blok lapisu.
Głupio, że to wszystko się dzieje na tym biomie zimowym. Nie lubię w sumie.
No to nie jest głupie, to właśnie trochę fajnie, bo to musi być utrudnienie.
Może do czegoś to będzie, no ale ja nie lubię ogólnie biomu zimowego.
No, w sumie też, bo to tak sypie ten śnieg.
No, sypie ten śnieg, strasznie przeszkadza to w grze, w rozgrywce.
Przyniesie mi ktoś łopatę, jeszcze jedną.
Do gamingu.
A to potrzebujesz roaming.
Okej, idę kopać też biały.
Przynieście mi łopatę ktoś, proszę bardzo.
Nie ma.
Sobie poczekasz. Szanuj piasek.
Co robię? Gdzieś ty jest? Się tu boję. Ja nie kopię od siebie nigdy.
O, tu już jest end.
Gdzie ty jesteś?
Ojej.
Ja myślałem, że ty do mnie mówisz.
Do mnie, no, do ciebie nie.
Tu nic nie ma już. Jezu, znowu bym zleciał. Ja to tu lepiej zadziuruję.
Drugie piętro trzeba zrobić ładnie, wykosić tą cały piasek, co jest. Odłożyć go w skrzyni.
Jeszcze tak. A, B, C, D, E, F, G, H. A szczypię cię wąsy.
Okej, tu trzeba zrobić skrzynię.
Patryk.
Słucham.
A szczepią cię wąsy.
Nie, dzisiaj nie.
Dzisiaj co innego.
Sztup. A tu nic nie ma tutaj?
Dzisiaj wiedz mi, że nie szczypią mnie wąsy.
A tu tutaj, bo tu zawsze... O, mam, patrzcie co mam żelazo.
No dobrze, fajnie.
No czekajcie, bo ja się tu boję.
Skąd masz żelazo?
No kopię tutaj, bo to jeszcze niżej idzie kopać. Tylko się boję, że... O, jest znowu żelazo. O, widzisz jak ładnie.
Ale...
No dobrze.
Dobra, tam nie ma nic. Nie spadnę.
Trzeba to jeszcze rozkopać.
Mam blok tego.
Genialnie, po prostu trzeba zrobić.
Czego blok?
Patrzcie, co mam, a wy nie macie takiego czegoś. Patrzcie, patrzcie, chodźcie.
Gdzie?
Dirt.
Oj, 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 oj.
Gdzie, co?
To nie.
No dirt to ja też widziałem, nie?
Co?
Ej, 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 czekaj, synek.
Patrzcie, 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 patrzcie.
Co? Zmienisz panu.
Ła! Już mnie wąs zaszczypiał.
A widzicie, no zaszczepię. O, noc się robi. Wiecie co? Ja przetopię to i pójdę zrobić.
Ej, rób ktoś świeczki i oświetlaj tutaj.
Ja mam świeczki. Czekaj, czekaj, ale najpierw przetopię to. Tak. Świeczki, świeczki. Tu.
Kurde.
Już ja tam nie pooświetlałem. Ja tam szybko lecę, póki się jeszcze nie spawnąłem. Lecę, lecę, lecę.
To trzeba ładnie oświetlić, bo to będzie taki smutek.
Ale wąsy.
Tu odstawiaj dirt. Jakie wąsale.
Tamta wyspa oświetlana. A my tam przy tych krówkach niech oświetlaliśmy. Ja tam pooświetlać, albo tam ja to pooświetlam.
Nie mam nic do oświetlania.
O. Ja też już nic nie mam. That's so fucking kidding me. Dobra, tutaj to zostawię. O, się przetopiło. To tak, zrobię nożyczki. Dobra. A resztę schowam do skrzyni i idę obciąć te nasze skarby.
Ohoho.
Tylko 4 wełny mam.
Coś jest nad nami. Woda jest nad nami.
Dobra, ja tam dalej kopać.
Czekajcie, bo to jakoś kijowo żeśmy to zrobili. Mi się
Mam blok złota. Haha. O, i skrzynkę. O, brick i diamentowa. O, ho, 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 łopata. O, znowu. O, znowu jakieś itemki. Patrzcie. Tak, ja tu nie ma nic A, tutaj jest taki ten.
No dobrze, dobrze, bierz, bierz.
Czekajcie, czekajcie, bo to mi może zlecieć, a się boję.
Mam 18 bloków, znaczy tego, bloków śniegu. Na iglo.
O, tego złota nie mogę wykopać tym.
O, tam jest ten, a co tam jeszcze jest?
No co ty nie powiesz?
Ja już to wyciągnąłem ze skrzynki.
A co tam było?
Aż ci pokażę.
Spoko, już pochwal się.
Było tak. To było.
Ile?
To było. 64, 64, ale tam dwa postawiłem. I takie coś.
A. No teraz to się raczej to nie przyjdę, bo my prawie wszystko sam wykopali z tego. Z
<laughs> Ale skąd?
Ja to zaskopię tak inaczej.
A z czego my ten domek mieli zrobić?
No z briku właśnie.
A coś tam też pisało, że iglo.
No to iglo mamy zrobić też, no.
Dobra.
No to w sumie już... O, to idę skosić.
Czekajcie, to trzeba jakieś
No.
normalne schody zrobić.
No.
Na górę.
Proszę państwa, to wiecie co?
Co?
To ja tam idę po te diamenty, co tam są u góry. Tam, tam, tam.
To idź. Ale zrób to jakoś tak estetycznie.
I... Wybuduj iglo, doprowadź do mini las prawa, odszukaj ukryte barwniki, zbuduj no, stwórz, zbuduj ogród, znajdź dwie ukryte skrzynie. Zrobione.
Zbuduj ogród, a to jeszcze nie mamy.
Jakieś estetycznie mogę to...
No, to zrobię.
Nie, piaskiem, nie, cobblestone.
Czekaj, czekaj, te żelazo, to co, mogę przytopić? Jest już.
Nie, ono jest przytopione już.
To zrób z niego nożyczki i ten, łóżko.
Ale to ja... Nożyczki jest i 4 wełna jest. Chłopie, ja cię wyprzedziłem już, ty mnie nie słuchasz. Robię teraz z nich ten kilo. Idę potem te diamenty. Mogę wziąć całego cobblestone'a, czy mam wziąć bricka i potem go skopać?
Tu jest mały problem.
Wezmę bricka i go potem skopię. Tak.
Tu jest wejście jakby co.
Bo nie ma tutaj trawy w tym kraju są te owce i nie będą im rosnąć te. Futro nie będzie im rosło. Bo nie będą co jeść.
To poczekaj, tu trzeba doprowadzić tą trawę, ona zaraz powinna tam, wie.
No zanim ma tutaj ten, to wiesz.
Co ty z tego blika robisz?
A to miał być domek, a i
Idę po diament. Ale to ja potem go zniszczę.
No to będzie to fajnie niszczyć. Długo.
No ja mam nadzieję. Macie świeczki?
Nie.
U, pająk zleciał. Aha, bo tam są potworki.
Tam jest spad.
Fuck.
To weź tam co możesz wziąć i później idziemy do netheru.
A jak ja mam wziąć tak jak coś, jak mi zeszczeli jeden, to kurde polecę.
No to wracaj, a nie.
Dobra.
Ja chcę mieć tego blika.
No.
Ta, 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 ta. Mogę tym niszczyć. Mogę tym niszczyć. Zróbcie mi, przygotujcie mi zupkę. Bo mnie za chwilę może miotać. Pójdę tam rano.
<clears throat> No.
Tap, tap, stop, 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 step, stop, step.
Masz zupka.
O, mam 62, tyle ile miałem. O, a nie, no nie.
O, pęczyna.
No, rzuciłem.
Tak, tak, tak.
Wędkę zrób. Bo po co?
Po co wędkę?
Żeby ryby łowić.
Właśnie.
No, a gdzie masz wodę?
No tutaj, w basenie.
Mamy wodę. Mogę rozbudować jakby co.
Właśnie, a my potrzebujemy...
Nie, w sumie to zrobię domek. Mogę zrobić domek?
No spoko. Ty...
Ja tu potrzebuję...
Z tego brika?
No spoko.
Tylko że ja go zrobię dalej niż tutaj jest to wszystko wejście, takie rzeczy. Chodźcie tutaj jeszcze oświetlcie.
Aha.
Bo tu nie jest jeszcze dobrze oświetlone w sumie. Ja w sumie potrzebuję jeszcze kilofa.
Diamentową łopatą tego nie robię. Ała, ale to nie marnuj tego, bo to musimy bloki z tego zrobić.
Nie marnuję. Tam, tam, tam.
Dalej, tak. Koko, koko, euro, spoko.
Dobra, nie śpiewaj tego.
Chuj ci w dupę, chuju.
<laughs>
<laughs> Ciekawe.
Dobra, czekajcie, ja to jeszcze tak to trzeba zrobić tu ten tego.
Może będzie szybciej.
La, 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 la. O. To jest was w Intermarché już.
Intermarsz.
Taka.
Jeszcze patyczka to potrzebuję.
Wiecie, że się tak niezręczna cisza zrobiła. Ja się takiej wstydzę.
Oko, oko.
Ło, ile tych snowballi mam. Dobra, to robię teraz te bloki. Raz, dwa, trzy. Spociły mi się wąsy, wąsy, wąsy. Idziemy na jagody, na jagody, będziemy A gdzie jest? Aha, tu jest wejście.
O czym ty ryjesz?
Ła!
Dead.
Nie.
Kolejny, piąty, 10., 15.
Nie, na razie.
Wypadł.
Co sobie wyobrażasz, kolego?
Co sobie widzisz?
Co sobie wyobrażasz? No co ty sobie wyobrażasz? No co? Myślisz, że jesteś taki hardcore? No i co? No co? I co?
O, ładnie jest.
I co? I co? I tak jesteś słaby, no i co? I co? Jesteś zerem, jesteś po prostu zerem.
Ty frajerem.
Brawo, brawo, bijcie się dalej, tłuczcie się po tej japie.
Przepraszam cię, przepraszam cię.
No, ej, czemu wy, że... A, dobra, dobra.
Ale czekaj, bo ja mam diamentowy, ja nie mam diamentowego.
No i co o to chodzi?
Uważaj, czekaj.
No to...
Ale jak to spadnie? Dobra, czekaj, tak, tak. Czekaj, czekaj.
Jak mnie zabijecie i spadnę, to tyle itemów stracę, że to po prostu ten brick.
<laughs>
Nie radzę.
I pół serduszka, proszę państwa, pół serduszka.
Padłeś.
<laughs> Padłeś, powstań. Gdzie jest?
Uciekaj.
Uciekaj, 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 uciekaj. Cześć.
No dzieci, no dzieci.
No, dobra.
Dobra, koniec już.
Starczy. No, dobra, to ja idę tam do góry teraz to wykopać.
Co do góry? Zaś tam chcesz iść, to tam był.
No ale tam nie mogłem iść, bo było ten, bo tam był, mogłem spać w każdej chwili.
To pójdź do tego netheru w końcu. A bo to będę w następnym odcinku, bo to raczej już nie zdążymy.
No to pójdziemy tam zaraz, ja wykopię diamenty, to
16 minut, 17 minut.
zdążymy. Przynajmniej nagrywamy 17 minut, no i co, mamy jeszcze dużo czasu.
No to będziesz mi to renderować.
Spoko.
Oj, w czym renderujesz?
Znaczy, ja później ci powiem <laughs> tą nazwę. AVS, czekaj, AVS Editor, coś takiego.
AVS for you chyba coś takiego.
O, to renderuj w tym, w Sony Vegasie.
No ale co nawet jest trochę ciężki.
No tak, tylko że jakaś jest dobra. Albo jak już, to przynajmniej w Camtasii, albo nie wiem.
No mam Camtasię, ale jakoś tak na razie, jakoś tak nie używam na razie.
Właśnie, Camtasia jest fajna.
Się przyzwyczaiłem do tamtego.
Ale ona taką samą ma jakość Camtasię, taką samą jak tym programem, co teraz też robisz. Dobra. Ja do filmów używam ten.
O, skrzynka tu jest ten, ej, wiecie, tu jest
Vegasa.
To bierz ją.
skrzynka.
Vegasa mówię.
Co tam masz?
Uuuu, proszę państwa, ile tu... Powiem wam, że mam troszkę niespodziewane, mam 27, 28 diamentów.
Mało. Co słabo, żeś się postarał.
Na kij mi tyle diamentów na tej wyspie.
O, ty, tu jest... I znowu diamenty, proszę państwa.
I śnieg pada.
No bo tu, i tutaj też diamenty. To jest chyba stak diamentów. Proszę państwa, to jest magiczne. I tu znowu, nawet więcej niż tak będzie. Czy tam? Tam jest.
No ja pierdolę.
Ale będą potworki spadywać, to trudno. Będzie zabawa.
Ci będą zabijać.
I'm so fucking.
Raczej.
O, faktycznie, bo spadną.
Mob grinder taki.
O, to fajnie właśnie. To zniszczę to całe, tak. O, ile tu barwników!
To może na tym wiesz, na co to jest.
Mamy... O, dobra, zniszcz zadanie, że mamy na barwniki. Mam wszystkie barwniki po 64. Uf, uf.
No dobra, nie zachwycaj się tak, tylko tutaj trzeba budować.
Jestem podniecony. Jestem podniecony.
Fajnie.
Waszczwa mać.
Proszę państwa, jestem bardzo podniecony.
Pomóż komuś w czymś. No to je łapia ciągle.
Możesz łapać kulki.
Ale już mi się to mierni.
Czekaj, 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 czekaj.
Spierdoliłbym się, to bym się zasmucił przecież.
Dobra, niszczę to, co tam było.
Tam tyle tego jest?
O
O Jezu, spadłem! <laughs> Łap, zbieraj mnie. <laughs>
Boże, przecież ja bym nie wiem co zrobił. Chyba bym cię zjadł.
Ale spadłem na ziemię.
No dobrze, że spadłeś na ziemię.
Nie, już się nie mieści.
Wiem, zrób nową skrzynkę.
Czekaj, tu są, tu mamy, tu mamy, tu mamy. Z tej strony. Co jest?
Ej, nie bij mnie, dobra?
<laughs> Daj coś porobię z... Ej, ale tu nie ma 6 diaksów.
Bo drugi są też.
60. To starczy na dwie zbroje.
No to na razie nie rób. To jak pójdziemy może do tego, do netheru.
To może buciki przynajmniej zrobię.
No po co buciki?
No żeby ładnie wyglądaliśmy. Buciki zrobię.
No bo jeszcze spadniesz i co będzie?
Raz.
Na razie to zostaw.
A faktycznie. To ja może zrobię przynajmniej kill off. Czy coś. Mieczyki zrobię, to na pewno.
Ale zostaw je w skrzyni.
Ale no nie będę brać ze sobą. No właśnie, no. A tu jest drzewo, jest drzewo. Zrobię trzy mieczyki. Tak. Raz, dwa, tak. Hop. Trzy mieczyki są.
Ojej. Jest tam gdzieś jeszcze Dobra.
A wiecie, że możemy ten? A nie, nie mamy książki. Kurczę, moglibyśmy zenchantować.
No to obsydian i diament. No.
I książka. No ale skąd weźmiesz książkę?
Aha, no ja trzciny nie ma. Wyczarujemy.
Co tu jest? Co się zbuduj dom.
Zbawimy się w Harry'ego Pottera.
Zbuduj
Odszukaj, to
szklarnię, żeby...
Ja znam te wasze czary.
mogę skasować, odszukaj ukryte barwniki.
Dobra, dobra.
Odszukaj ukryte barwniki. Dobra, idę to schować. Są już trzy ten. Tak. Okej. Jest to wszystko w skrzyni. Co mamy zrobić z tych barwników?
No znowu ten. Zbuduj za mną postać.
No.
Aha, ale to chyba z wełny, nie?
A z czego byś chciał innego?
A, nie wiem, z żelaza.
Tylko trochę na pewno będziemy czekać. Ci powiem. Może ty przeprowadzimy je sam tutaj.
To poczekamy.
Ale to zrobi płotek jakiś.
Ale to one mogą w każdej chwili spaść.
Chodź jeszcze dirtu, dajcie dirtu, bo ja to muszę mieć dirt.
Daje? Bo coś błyska mi.
Na burza jest na ten. Chyba.
Na dworze. Dobra. I said fucking get it me.
Co miałeś przy sobie?
Jej.
Nic, bo nie spadłem. <laughs> Rock and roll. No, trawko rośnie.
Cud się stało, że nie spadłeś.
No.
Chodź, tam, Formang, Formang, chodź, chodź, ten, czarujemy trawę.
Co robimy?
Chodź, tu. Czarujemy trawę tu, po drugiej stronie i śpiewaj. Oj, bo, wombo combo, wombo combo, wombo combo, ale jak to śpiewaj.
Bombo, kombo, bombo, kombo.
Wombo combo, wombo combo, wombo. Wombo combo, wombo combo, wombo combo. Ty.
Z kim ja gram?
Co miałeś?
Który raz? 10, 13, 65?
A coś trzymaj w ręce, widziałem.
Nic nie miałem. Nic nie miałem. Nie, nie,
No cieszę, nic.
Nie, się nie tłumacz.
nie, nie, śnieżka.
Tu, ja se tu ten tego sobie walnę, domeczek.
Ale nie zostaw tu, już na jedno. No co ty robisz?
Nie bij się, ja sam. No kurwa, nie we mnie, człowieku.
Ogarnij się, człowieku.
Ci zabiera coś serduszka?
Coś tam.
Nie, wiesz co, łaskoczę.
O, to ja idę zetnąć drzewo, jak wesoło skaczę.
To idź.
Tamte, co są tam w tym mini lasku.
Powodzenia ci życzę.
A może zrobimy... Ale to wiecie co, to ja bym sobie wziął tego trochę dirtu, no. Wiecie, no.
Czoło sobie weź.
Ej, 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 a ty mi tam, ty mi tu nie wychodź, tak, ty tu z powrotem, z powrotem, tak, ty nie wolno. Tak, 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 nie wolno, nie wolno.
To się tu stanę i będę nadzorowywać.
A, ale ja nie jestem murzynem, nie musisz na mnie patrzeć. Ja cię proszę, proszę cię bardzo.
Okej.
D, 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 J, P, T, K, P, T, K.
Jakby co, to nagramy 25 minut.
Ten tego sobie.
No.
No to chodźcie do Netheru, chodźcie, chodźcie.
A to zbudujemy ten domek, no to na następny odcinek pójdziemy. Będzie więcej odcinków, lepiej.
O kurde. Nie, ale to chodźcie, zakończymy w Netherze.
Ale to tam nie będziemy nic zrobić, ale no nie zdążymy zbytnio.
No czekajcie, kurde, ja muszę domek skończyć, pany.
No to skończysz poza wizją, bo to i tak jest nudne.
No dobra,
No
Chodźcie.
idę bez itemów jak coś, żeby nie stracić.
to czekajcie.
To bier, ale nie strać, bo czasem.
Ja biorę miecz.
Ja odstawiam wszystko do skrzyni.
Tylko.
Ja biorę miecz tylko. We need to go deeper.
Ale nie...
Uważajcie, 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 uważajcie.
Spadłem.
Ale gdzie jesteście?
Idźcie do przodu, idźcie do przodu. Właśnie.
Na netherze.
Gdzie wy jesteście?
O, mam ice, trzcinę i ten.
Ale faza.
Dobra. Tu nic nie ma ciekawego, ale to możemy Ej!
Ej, dobra. A, to jest jak z tego, Skyblocka.
Ale nie zrzuć mnie.
Uciekaj. Trzymaj na shift.
O. Kurde.
Skrzynia biera.
Mój pierwszy dead.
<laughs> Dobra, ja jestem już u nas. O, mamy trzcinę, możemy posadzić trzcinę.
Mamy trzciny.
No jest. Ja nie pamiętam, na czym się kładło trzcinę.
Normalnie blisko wody od razu, przy wodzie.
Ma na piasku, nie?
Od razu musi być.
O, przy wodzie, o.
Dobra. Nie sadź tego tam. Nie sadź tego tam, chodź tu.
Nie, nie.
Masz tutaj sadź. Bo tu będzie woda. Tutaj sadź.
Ale to musi być najpierw woda.
No będzie woda.
To może tak.
To idę po wodę. Ale nie tak.
Dobra, co?
Tak. I idę tam.
To trzeba tą wodę zakryć. Idę po kobla.
No, że jak zakryjesz, to chyba...
O, idę to wykopać właśnie, to.
O nie wiem, dobra, nie.
To nie będzie marznąć.
Dobra, mam dwie sztabki złota, nie wiem, co się z nimi zrobić, ta. O, da się na 9 ignotów to rozdzielić. Macie te jabłko, zrobię golden apple, ale nie ma. Dobra, chodźcie, kończymy.
A ten...
Do naszego baseniku.
No, dobra.
Do naszego domku
Domku, prawie skończonego.
Domek jeszcze nie skończył. Ale się jeszcze nie liczy.
A to za ciemno jest, za nisko, nie bij mnie.
Chodźcie tutaj. Chodźcie do naszego tego
No, bardzo najlepszy.
Naszego basenu.
basenu.
Na każdą imprezę.
Szatan.
No, to jedziemy.
Dobra.
To zakończymy.
Ale faza, ziom. Uuu. Tak.
No to...
No dobra, kończymy.
No. Grał dzisiaj z wami Blacha.
Formang.
I DJptk.
Narka.
No.
Żegnajcie.